Cześć, witajcie, tu wujek Marek. Witam na kolejnym spotkaniu. Dzisiaj, moi drodzy, takie krótkie, takie zagadnienie, zabawa, nie wiem, może to znacie. Nazwałem to mnożenie bez tabliczki mnożenia. Mamy wykonać działanie 23 razy 21. Może ktoś z Was zna ten sposób, mnie się to kiedyś spodobało, więc Wam przedstawiam, jak to się robi. Dwójeczkę kreślimy jako dwie pałeczki, obok trójeczkę jako trzy pałeczki. W poziomie dajemy dwójkę, dwie pałeczki i jedynkę, jedna pałeczka. Te proste przecięły się w punkcikach, zaznaczmy te węzełki. Tu mamy 3, tu mamy 6, tutaj 4. Teraz dodajemy, ile ich tutaj jest. Tutaj jest 3, tutaj 6, 4 i 2. I jaki będzie wynik? Trójeczkę przepisujemy. Tutaj po przekątnej zawsze się dodaje. 6 plus 2 to jest 8. I to na górze przepisujemy, to jest 483. Takie coś kiedyś zauważyłem, bardzo mi się to spodobało. Spróbujmy jeszcze pisemnie z tabliczką mnożenia. 1 razy 3 to jest 3, 1 razy 2 to jest 2, 2 razy 3 to jest 6, 2 razy 2 to jest 4. Dodajemy 3, 2 plus 6, 8 i 4. Wynik ten sam. Może nie jest to ciekawe, ale niektórzy artyści lubią coś innego. Jak się podobało, lajkujcie, dawajcie suby. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.